O przekąskach, takich na ciepło i co na skuterze można je zjeść. Pogadajmy o fast foodach, o fast foodach, o tym pysznym, szybkim żarełku. O polskiej kuchni pomówmy. O rosole. Kebab, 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 kebab. Ja nie mam apetytu. Zjadłabym najchętniej morze łez. Hej! Chyba jednej z nas brakuje. Już jestem. Przepraszam za spóźnienie. Proszę, pogadajmy o czymś słodkim. Na ciebie to się bardzo długo czeka. Ostatnio 2 lata. Wow. Dziewczyny, ludzie na nas patrzą. Juhu! Ludzie, impreza, tańce, śpiewy, gigantyczny telewizor! Oh yeah, me like. Za czasów mojej prababki to się gęsi hodowało i krowy doiło. A co ty taka rozgogolona? Ja? No, uda ci widać. Hej, przestań płakać, kochanieńka. Znajdź sobie po prostu jakiegoś abstefikanta. Ja już znalazłam. A, czy możemy zmienić temat na jedzenie? Hej, a pamiętacie, jak powiedziałam w jednym z wywiadów o płonącej świni? Wielka świnia musi wjechać na stówę. I to jeszcze płonąca. Hej, królowa dram, a jaka jest twoja ulubiona piosenka twoich rodziców?
Moja ulubiona piosenka z mojej płyty to jest piosenka ulubiona twoich rodziców.
Ulubiona piosenka moich rodziców z mojej płyty.
Twoja ulubiona piosenka twoich rodziców.
A moi rodzice coś śpiewają?
Nie, w sensie twojej płyty.
A dobrze, ulubiona piosenka moich rodziców z mojej płyty.
Dokładnie. To będzie hit potem.
Hej, Irenka, a pamiętasz Kamila? Cześć, Sanah, tu Kamil, z okazji twoich urodzin.
Sanah, tu Kamil?
Cześć, Kamil, tu Sanah. Chciałabym ci życzyć wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Dużo zdrowia i szczęścia i miłości. Pa. Hej! Naczosy czy frytki? Naczosy! Może lepiej pomówmy, co będzie dalej z Zuzanną. Bardzo się martwię o jej przyszłe losy. No ja mam nadzieję, że Zuzanna nie zbłądzi i dłuższe spodenki będzie zakładać. I że język ojczysty pielęgnować będzie. Najważniejszy jest bicik. A? Hej, znów zapominacie o publice. Hej, ucztowicze, czy jesteście jeszcze z nami? Słuchajcie, może można żyć bez powietrza, ale bez was nie można. Hej, dziewczyny, teraz wszystkie razem. Na trzy, cztery. Dziękujemy!